To, co najważniejsze, nie przemija i trwa na wieki. Wierząc w to, w 1840 roku młody rzemieślnik Leon Skrzetuski otwiera w wielokulturowym Poznaniu zakład złotniczy. Tworzy w nim najpiękniejsze złote kielichy, monstrancje, wota dziękczynne, precyzyjne, ręcznie wykonane z najdroższych kruszców. Zakład znany z wyjątkowej jakości w 1893 roku przejmuje siostrzeniec Leona Władysław Kruk. Kontynuuje dziedzictwo wuja, otwierając pierwszy salon jubilerski pod szyldem W. Kruk. Tam też powstają pierwsze pierścionki, broszki, obrączki. Biżuteria W. Kruk, tak misternie wykonana, oddaje XIX-wieczne zamiłowanie do przyjęć, romansów i piękna. Ozdobione kamieniami szlachetnymi symbole prawdziwej miłości do dziś zachwycają swoją precyzją i ponadczasowością. Na przekór konfliktom i kryzysom W. Kruk trwa dzięki jakości swoich wyrobów. Marka staje się synonimem tego, co polskie, nieprzemijające i wartościowe. Po wojnie ludzie tęsknią za tym, co prawdziwe i szczere. Wyroby złotnicze stają się towarami luksusowymi, trudno dostępnymi, ale tak pożądanymi. Czasy komunizmu wymuszają zmianę kruszców, ale nie zmieniają zamiłowania do detalu i wiary, że najpiękniejsze jest to, co trwałe. Kolejne dekady to emanacja kobiecości. Wyobraźnia Polek nie ma granic. Obowiązkowe są dodatki, pierścionki, naszyjniki czy klipsy. Wyroby wykonane w poznańskiej pracowni nieprzerwanie zachwycają precyzją pracy ludzkich rąk. W. Kruk pomaga wyrazić emocje i zachować je na zawsze. Po roku 1989 salony pod szyldem W. Kruk pojawiają się we wszystkich dużych miastach, a ikona marki, pierścionek jedyny, staje się najpopularniejszym pierścionkiem zaręczynowym w Polsce. Z biegiem lat W. Kruk unowocześnia się i z małej poznańskiej firmy staje się częścią dynamicznie zarządzanej grupy kapitałowej. Dziś jesteśmy najstarszą firmą jubilerską w Polsce, której największą dumą jest dziedzictwo i tradycja, a największym osiągnięciem wyznaczanie standardów w nowoczesnym świecie. Jednak to, co od zawsze było dla nas najważniejsze, nigdy się nie zmieni. Dzisiejsza biżuteria W. Kruk będzie trwać tak długo jak pierwsze wyroby, niosąc w sobie te same prawdziwe, niezmienne emocje. Od 1840 roku na zawsze. W. Kruk. Od 175 lat na zawsze.